To jest Czarny, ma 11 lat. W schronisku mieszka od stycznia 2014 roku. Został znaleziony na Balicach i przewieziony do schroniska. Nikt się po niego nie zgłosił i tak więc został. Jest to pies o niesamowicie wesołym charakterze i łagodnym usposobieniu. Pomimo tego, że trafił do schroniska już w wieku 10 lat, to w ogóle w jego zachowaniu nie widać żadnej traumy. Jest zawsze bardzo wesoły i bardzo skupiony na człowieku. Jeśli chodzi o kontakt z psami, to w warunkach schroniskowych denerwuje się na widok innych psów. Natomiast myślę, że w domu łatwo nauczyłby się uspokajania i wyciszania. Tutaj w schronisku dogaduje się z psami, z którymi mieszka w boksie, także myślę, że to nie byłby duży problem. Poza tym bardzo łatwo się uczy i poprzez to, że jest tak zapatrzony w człowieka, to bardzo go słucha i łatwo można nauczyć go panowania nad sobą i niereagowania na inne psy. No jest naprawdę cudownym zwierzakiem, który zasługuje na najlepszy dom na świecie i pomimo swojego wieku jest też bardzo aktywny, także nie jest to na pewno pies, który całymi dniami przeleżałby na kanapie, ale uwielbia spacery, zabawę i tak jak mówiłam, tą obecność swojego człowieka.